Ten sezon jest super rozpisany przez scenarzystkę, przez panią Beatę Pasek. Każda z nas ma tak niebywałe rzeczy do grania, że bohaterki znajdą się w tak różnych sytuacjach, i trudnych, i śmiesznych, i żenujących, tak jak w przypadku Zuzy.
Mam nadzieję, że jeżeli widzowie, którzy się związali w jakikolwiek sposób z naszymi przyjaciółkami albo się zaprzyjaźnili, o tak powiem, no to nie powinni być zawiedzeni.
W serialu Przyjaciółki gram Łukasza, dyrektora marketingu w firmie, w której pracuje Zuza. Banku chyba, o ile dobrze pamiętam. Młody, ambitny, <laughs> pracocholik, dynamiczny, z tajemnicą.
Sylwia jest intrygująca, myślę. To znaczy jest napływowa w Warszawie, więc jest lekko onieśmielona miastem i jakby jego wielkością, myślę. Poza tym boryka się ze swoimi problemami osobistymi.
W serialu Przyjaciółki mam przyjemność być Krzysztofem, nowym przyjacielem Anki, którą gra bardzo pięknie Magda Stuzynska.
Słuchajcie, zapraszam Was serdecznie do oglądania Przyjaciółek.
W każdy czwartek o 21 do oglądania serialu Przyjaciółki.
Kochani, my przyjaciółki bardzo, bardzo serdecznie namawiamy Was do oglądania nas.
Każda z bohaterek jest inna i każda ma inne doświadczenie, więc każdy tam odnajdzie siebie w tym serialu.
Ja nie będę zachęcał widzów Polsatu ani ipla do oglądania serialu. Powiem im tak, jak nie obejrzycie, to żałujcie.